Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawię tą oto wiertarkę stołową, którą wykonałem samodzielnie. Budowa tej wiertarki zajęła mi około roku. Dla niektórych może być to dużo, dla niektórych mało, ale nic, przejdźmy do omówienia budowy samej wiertarki. Jak każda wiertarka stołowa, także i ta jest zbudowana, zaczynając od dołu, ze stopy. Jest to kawałek deski. Nie wiem, ile ona ma grubości. Następnie idąc wyżej, kolumna. Jest to stary taboret, wewnątrz którego jest kilka pustaków, które sprawiają, że jest po prostu cięższa, że jest masywniejsza. Dalej mamy tutaj stół ruchomy, też wykonany z drewna. Przesuwa się po takiej rurze grubościennej. Tutaj stosuję taki patent, ponieważ ten stolik się odgina, podstawiam pod spód cegłówkę. Sprawia to, że jest trochę bardziej stabilny. Tutaj mamy taki zacisk na śrubie M8 i kawałku gwoździa, który można docisnąć odpowiednio stolik, żeby był bardziej stabilny. Tutaj mamy uchwyt wiertarski. Założymy tu akurat teraz wiertło 3,5 mm. Tutaj mamy taki bajerek, lampkę oświetlającą miejsce pracy. Jest to bardzo, bardzo takie wygodne i użyteczne. Tutaj wyżej dźwignię posuwu wzdłużnego, przycisk awaryjny, w razie czego jakby, nie wiem, wkręciło detal, materiał obrabiany i spowodowało, że zacząłby on wirować i stwarzać jakieś niebezpieczeństwo. Następnie ogranicznik. Chwileczkę, muszę złapać ostrość. Ogranicznik jest do 7 mm, przepraszam, do 7 cm, czy 70 mm, ale sama wiertarka ma posuw do 65 mm. Co za chwilę zaprezentuję, jeżeli oczywiście aparat, kamera będzie chciała współpracować.
Tutaj mamy układ posuwu wzdłużnego. Wygląda on w ten sposób. Tutaj widzimy wrzeciennik. Tutaj widzimy wrzeciennik. Tutaj u góry mamy łożysko i układ posuwu. On jest dosyć ciekawy. Długo nad nim myślałem, jak go zrobić. A składa się on z dwóch rurek. Pierwsza to jest właśnie ten wrzeciennik. Jest to stalowa rurka, która jest włożona w większą rurkę wykonaną z aluminium. I obie te rurki łączy taki sworzeń, <laughs> bardziej sworzeń w postaci śruby M4, śruby M4, która jest zakontrowana krętkami i są podkładki. Sprawia, że wrzeciono, wrzeciennik przesuwają się w górę lub w dół i jednocześnie przekazywany jest ruch obrotowy z przekładni pasowej. Tutaj mamy całą puszkę, układ włącznika i wyłącznika. Tutaj jest sam silnik, jest to silnik indukcyjny wyciągnięty ze starej wirówki. Posiada on moc 145 W. Może to mało, może to dużo. Jak na moje potrzeby wystarcza. Przejdźmy teraz do przekładni pasowej. Przekładnia ta oferuje 3 biegi. Idąc od dołu jest to 500 obrotów. Akurat jest teraz na takich ustawiona. Następnie 1400 i najwyższe 1700. Napęd przekazywany jest z silnika poprzez pasek i tutaj trafia do dalszego układu przeniesienia napędu. Teraz może coś przekręcimy, albo jeszcze wcześniej pokażę, jak ta wiertarka się sprawuje i jak działa układ przeniesienia napędu. A więc włączamy. Tak więc proszę tutaj spojrzeć.
Rzecznik przesuwa się w górę i w dół i jednocześnie odbiera ruch obrotowy. Tak przesuwa się uchwyt wiertarski. Dobrze, to teraz sobie coś przewiercimy. Zaczniemy od kawałka deski. Tutaj sobie przymocujemy takimi ściskami, żeby nie odfrunęło. I nic, zaczynamy. Chwileczkę. Sposób się skończył i będę musiał coś podłożyć. Jestem już z powrotem. Podłożyłem drugą cegiełkę, kawałek drewna, żeby jednocześnie stolik był wyżej i było stabilnie. Tak więc zaczynamy. Jeszcze wcześniej blokujemy sobie wyłącznik i start. Wiercenie w drewnie wiertłem 3,5 mm może nie było zbyt dużym wyzwaniem, więc spróbujemy wiertłem o większej średnicy. Zaraz wracam. A więc jestem z powrotem w nieco innej scenerii. Mianowicie zmieniłem wiertło na 10 mm i druga próba. O, wyłączniczek. I hop. Dobrze, więc teraz przejdziemy do wiercenia w stali. Tak jak wcześniej, przewiercimy najpierw wiertłem 3,5 mm, a później dziesiątką. Zapraszam. Mała poprawka. Z racji, że wiercenie wiertłem 3,5 mm, które było tępe, szło opornie, w stali będziemy wiercić, przepraszam, w blasze ocynkowanej będziemy wiercić wiertłem 5 mm. Także zaczynamy.
Jak widać, bez problemu. Zaraz zmienię wiertło na 10 mm i zaraz do Was wrócę. Mała poprawka, wiercić będziemy wiertłem 9 mm. Tamto o średnicy 10 mm jest po prostu tępe. Zaczynamy. Tak więc odbyło się bez większych problemów. Tak dla ogólnej wiadomości, blacha miała grubość 1 mm. Z takich ogólnych jeszcze informacji odnośnie wiertarki. Cała jest zbudowana z drewna, jedynie te okucia tutaj są, obudowana jest blachą ocynkowaną, no i pomalowana tutaj na kolor zielony, znaczy się cały korpus, a komora przekładni na kolor żółty. Odnośnie luzów, jeśli ktoś by się pytał, luz jest w granicach 1 do 2 mm. Ale no czasami możliwe, że jest odczuwalny, ale jest znośny. Wiertarki nie eksploatuję tak często, ale od czasu do czasu coś tam sobie przewiercam. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za film. Proszę o komentarze, jak ją oceniacie. To wszystko z mojej strony. Dziękuję.